Witam! Chciałabym dzisiaj podzielić się z Wami wiedzą na temat tego, jak sobie pomóc w bólach w dolnej części kręgosłupa. Ja wyznaję taką zasadę, że człowiek jest w ogromnej mierze sam sobie w stanie pomóc. Wystarczy tylko po pierwsze chcieć, a po drugie wykonywać tą czynność regularnie. Najważniejsze będą ćwiczenia. Ja pokażę Wam ćwiczenia, które są znane w świecie rehabilitacji. Te ćwiczenia nazywają się ćwiczeniami metodą McKenziego. Będą to ćwiczenia dostosowane do osób z problemami w części lędźwiowej kręgosłupa. Dlaczego te ćwiczenia? Te ćwiczenia po pierwsze są uznane, pomagają wielu ludziom. Po drugie nie tylko uśmierzają ból, ale też niwelują nawroty tego bólu. Dlatego warto jest je wykonywać i przede wszystkim wykonywać systematycznie. Kolejna sprawa to w życiu codziennym. Jeśli mamy złe nawyki, złą postawę, to ma wpływ na nasze plecy, na bóle w krzyżach. Przyjmujemy prawidłową postawę podczas czynności wykonywanych każdego dnia. Czyli na przykład, kiedy po coś sięgasz, to nie schodzisz na prostych nogach, nie schodzisz tak, nie schodzisz na prostych plecach, tak, to jest złe, tego nie robimy. Uginamy nogi w kolanach, a najlepiej to już w ogóle przejść do takiej pozycji, dopiero coś podnieść. Tak samo napinamy brzuch. Ja już mam taki nawyk, że wszystko, wszystkie zgięcia robię na napiętym brzuchu. Mięsień poprzeczny brzucha, najważniejszy mięsień dla naszych pleców, chroniący odcinek lędźwiowy, krzyżowy. Musimy go mieć na, y, wypracowanego. Aktywizujemy go poprzez podciągnięcie pępka do kręgosłupa, zaciśnięciu mię- mięśni zwierających. I właśnie w ten sposób pracujemy w ciągu dnia codziennego. Jak samo mówię, jak zginasz coś, jak nosisz, to nosimy symetrycznie na obydwu rękach i napinamy brzuch. W staniu, kiedy długo stoi, stoisz, wykonujesz pracę stojącą, na przykład jesteś wykładowcą albo musisz stać, sprzedawcą, staramy się podpierać, opierać plecy, na przykład stać na jednej nodze, potem zmieniać to, to ułożenie. Cały czas napięty brzuch i puszczony. Możecie wykonywać to, to ćwiczenie jak pracujecie, czy nikt tego nie widzi. Napinamy brzuch na kilka sekund i puszczamy. Napinamy brzuch i puszczamy. Napinamy brzuch i puszczamy. Trzymamy się prosto. Tak samo można pośladki napinać, napinać i rozluźniać, napinać i rozluźniać. Kilka razy w ciągu dnia, kilka takich ćwiczeń. Inna sprawa to jak długo siedzisz za biurkiem, Inna sprawa jest też taka, że <clears throat> nasi pracodawcy często nie zaopatrzają nas prawidłowo w miejscu wykonywania pracy. Krzesełka są niedostosowane do kręgosłupa, no ale czasami nie, nie mamy na to wpływu, także jak siedzisz, co możesz zrobić? Są przerwy, tak? Ktoś idzie sobie w trakcie pracy na papierosa, do ubikacji i tak dalej, to ty możesz sobie wstać, poćwiczyć, albo siedząc za biurkiem, kiedy bolą cię plecy. Wykonujesz opuszczanie tułowia, plecy się zaokrąglają, schodzisz w dół i powolutku prostujesz, ale kiedy prostujesz, to wracasz na napiętym brzuchu. I znowu w dół, również napinaj, obniżaj głowę, zaokrąglaj plecy i wyprostuj. I jeszcze raz w dół i prostujesz. Możesz się przeciągać, możesz wstać z krzesełka na chwileczkę, wykonać kilka przeciągnięć w staniu, powyciągać się, troszeczkę pokręcić miednicą do boku, do prawego biodra, na prawo, na lewo. To może wyglądać trochę śmiesznie, ale się nie przejmujemy, bo najważniejsze jest nasze zdrowie. Dlatego trzeba patrzeć na siebie i na to, co można dla siebie zrobić, żeby uniknąć bólu. Tak samo miednica może iść w przód i w tył, do przodu i do tyłu. Tak, to jest taki śmieszny ruch Jacksona. I na boki, czyli krążenie, koliste ruchy całym ciałem, to co znacie z lekcji W F-u, w jedną i w drugą stronę. To tylko kilka takich ćwiczeń, które możesz sobie zrobić w przerwie, w pracy, gdziekolwiek. No to teraz przechodzimy do ćwiczeń na macie. Jak już mówiłam, przede wszystkim kiedy stoisz, napinaj mięśnie brzucha, wykonujesz czynność dnia codziennego, napinaj mięśnie brzucha, ochraniaj swój kręgosłup. Teraz przejdziemy do ćwiczeń metodą McKenziego. Ja pokażę Ci dwa ćwiczenia, możesz je wykonać na początku w serii pięciu powtórzeń, później możesz sobie zwiększać tą ilość. McKenzie zaleca, żeby te ćwiczenia wykonywać regularnie, tyle razy ile dasz w ciągu dnia. Ja proponuję Ci na początku dwa razy dziennie zrobić te ćwiczenia, dwa, trzy razy dziennie i potem możesz sobie zwiększać częstotliwość tych ćwiczeń. No dobra, no to przechodzimy do leżenia na brzuchu. Są to ćwiczenia wyprostne. Co jest ważne na początku, głowa leży, dłonie po bokach głowy, mniej więcej na wysokości głowy, barki opuszczone w dół, łopatki w stronę pośladka, brzuch napięty, czyli pępek do kręgosłupa, kość łonowa leży, nogi w lekkim rozkroku. I teraz, wykonując wdech przez nos, podnosisz się w górę, unosisz tułów, nie musisz prostować całkiem rąk, barki w dół. Robisz wydech w górze przez usta.
Wytrzymujesz trzy cztery sekundy, zrobisz wdech i na wydechu z powrotem wracasz, ale brzuch jest napięty i odkładasz tułów. Jeszcze raz, unosisz się z mięśni przykręgosłupa do góry. Napięty brzuch, wdech, puszczasz wydech. Staraj się nie napinać mięśni pośladków, miednicy. I wydech. Wracamy. I jeszcze trzy powtórzenia. Góra, wdech. Możesz spróbować wyjść, wyjść wyżej. Zawsze pamiętaj, jeśli będziesz czuł duży dyskomfort, ból, to nie wychodzimy tak wysoko, tak? Wszystko do granicy. Do, do granicy swojego komfortu. I opuszczamy. Jeszcze dwa do góry. Wydech. I wdech. I wydech w dół. I jeszcze raz do góry wdech. Rozluźniamy pośladki. Wydech. Wdech. I odkładamy w dół. Ok, to teraz przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. W tym ćwiczeniu jesteś na boku. Całe ciało leży w jednej linii. Ja tutaj sugeruję, żeby się albo ugiąć rękę w łokciu, albo na wyprostowanej ręce, albo jak masz problem z szyją, to możesz podłożyć poduszkę. Stopy w ułożeniu flex, wtedy jest stabilniejsza pozycja. Żebra nasuwają się na miednicę, napięty brzuch. Kolce biodrowe są w jednej linii. I teraz tak, wyobrażamy sobie, że głowa to jest godzina dwunasta, nogi godzina szósta. Pierwsze ćwiczenie, górną nogę. Ja leżę teraz w ułożeniu na swoim lewym boku, a więc prawa noga i prawa ręka będą pracowały. Podnosimy nogę kilka centymetrów. Okay, i kierujemy ją do przodu, jakby wskazówka była na godzinie piątej, a górne ramię wyciągamy do tyłu, tak żeby wskazówka była na godzinie jedenastej. Ale nie ciągnij za mocno, tak żeby nie nadwyrężać barku. Tak, bark idzie leciutko w dół, tylko staramy się trzymać wyciągnięte, wyprostowane i rozciągamy. Powinny, powinieneś, powinnaś poczuć rozciąganie w tułowiu. Wytrzymujesz chwileczkę i opuszczasz. I znowu kilka centymetrów, nie musi być wysoko. Unosisz i, ro-, i od, odkładasz. I jeszcze raz. Unosimy i odłóż. I jeszcze dwa razy zrobimy powtórzenia. Rozciągasz się i odkładasz. Do góry wdech, wytrzymujesz kilka sekund, oddychasz i wydech. Dobra, ostatni raz. I odkładasz. Ok, no to teraz przechodzimy na drugi bok.
Całe ciało znowu w jednej linii. Stopy w ułożeniu flex. Podpieramy się tutaj tak, żebyś miał, miała wygodnie. I teraz. Dobra. Górna noga uniesiona i wskazówka cofa się do tyłu. Ramię idzie do przodu, tak? Na głowa dwunasta, ramię jedenasta, noga do tyłu i puszczamy. I trzymamy wyciągnięte i puszczamy. I trzymamy do tyłu i puszczamy. I jeszcze raz. I ostatni. Teraz cofnij nogę do tyłu, górną nogę. To jest brzuch cały czas napięty. Kiedy czujesz, że jest duży, zbyt duży dysbalans, zaczynasz się kołysać, to troszeczkę yy, przybliżamy nogę do przodu, tak nie wchodzimy nogą tak daleko. I wyciągamy ramię przed siebie, czyli teraz jest jakby godzina pierwsza i godzina siódma. I odkładasz. Wyciągasz, trzymasz chwileczkę, kilka centymetrów wystarczy nad podłogą i odkładasz. Rozciągamy. Wyciągasz. Tutaj powinieneś, powinnaś czuć rozciąganie w tułowiu, jak mówię, takie dwie siły. Jeszcze. Odkładasz i ostatni raz. Odkładamy. No dobra, to teraz przechodzimy na drugi bok. Na lewą stronę. Na prawy bok, tak, a lewa noga podniesiona. Trzymamy stopy w ułożeniu flex, stabilizujemy postawę, kolce biodrowe w jednej linii, brzuch napięty i podnosimy teraz. Jesteśmy teraz w ułożeniu na drugim boku. Górna noga, noga lewa. Ważne, żebyście mieli miejsce z przodu, z tyłu, żeby można było cofać nogę podczas ćwiczeń. Na początku zaczynamy od przeniesienia nogi do przodu i ramię wyciągamy do tyłu. Tak, znowu godzina piąta i godzina jedenasta. I opuszczamy. I znowu wydłuż się, unieś, o, wytrzymaj kilka sekund, oddychaj i opuść. I jeszcze raz. Wytrzymaj kilka sekund i opuść. I jeszcze.
I opuść. I ostatni raz wykonujemy ćwiczenia systematycznie. Systematyczna praca przynosi efekty, łagodzi ból. Do pierwszego ćwiczenia.
Dłonie po bokach głowy, czoło na macie, szyja wydłużona, czyli broda lekko w dół. Łopatki zarzucone w tył, brzuch
napięty, pępek w stronę kręgosłupa.
I wychodzimy w górę.
Wdech, wydech, wdech i schodzimy w dół.
Wydech. Jeszcze cztery do góry, wdech,
wydech. Rozluźnij mięśnie pośladków, z tyłu nie napinaj mięśni na plecach. Teraz w tej pozycji napnij tylko brzuch i zejdź w dół, odłóż.
Jeszcze trzy.
Wdech, wydech, wdech
i wydech. Dwa.
Wydech. Pamiętamy, że ćwiczymy dla swojego zdrowia. Tylko kiedy robisz ćwiczenia systematycznie, jest jakiś efekt.
Ok, dobra.
Pamiętaj, że wszelkie dysfunkcje, jakieś bóle należy skonsultować ze specjalistą. I ja również zawsze radzę, żeby przed przystąpieniem do ćwiczeń udać się do fizjoterapeuty, żeby sprawdzić, czy dane ćwiczenia są dla Ciebie odpowiednie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych ćwiczeń.